Przytrafiło mi się to podczas poprzednich wakacji. Moje przyjaciółki i ja jeździłyśmy autobusem na letnie zajęcia w naszej szkole. Wysiadłyśmy z autobusu na przystanku i musiałyśmy przejść resztę drogi, co zazwyczaj zajmowało nam około 10 minut. Było wiele sposobów na dojście do szkoły, ale najbardziej lubiłyśmy trasę, którą nazywałyśmy windą. Przechodziłyśmy przez biurowiec znajdujący się zaraz obok naszej szkoły. Z jednej strony budynku wchodzi się z poziomu -1, a z drugiej wychodzi na pierwszym piętrze. Można skorzystać ze schodów albo windy. My, jako leniwe dziewczyny, zawsze wybierałyśmy windę. Kiedy chodziłyśmy razem, zawsze żartowałyśmy z ludzi i z siebie. Śmiałyśmy się, śpiewałyśmy i tańczyłyśmy. Byłyśmy jak totalne idiotki. W każdym razie, tego dnia byłyśmy spóźnione przez jedną z przyjaciółek, na którą czekałyśmy na przystanku. Było pochmurno, ale wszystko było w normie, dopóki nie weszłyśmy do budynku. Śmiałyśmy się i czekałyśmy, aż winda zjedzie na nasz poziom. Kiedy wsiadłyśmy i drzwi miały się już zamknąć, zobaczyłyśmy dłoń zatrzymującą windę. I ku naszemu zdziwieniu zobaczyłyśmy dziwnego faceta. Wszedł do windy, a my wszystkie zbliżyłyśmy się do siebie. Nigdy nie patrzę na obcych, ponieważ nie chcę wyjść na dziwaka. Ale moje koleżanki już nie mają z tym problemu. Próbowałyśmy powstrzymać się od śmiechu, widząc, jak zabawnie i głupio wyglądał ten facet. Wyglądał na ponad 20 lat i miał pofarbowane na pomarańczowo włosy. Nosił na sobie brudną bluzę i niebieskie dresowe spodnie. Co chwilę zerkałyśmy na siebie, ale przestałyśmy, kiedy wyszeptał: Świetny sposób na podróżowanie, co? Byłyśmy w tym momencie wystraszone, więc w pośpiechu wyszłyśmy z windy. Mężczyzna chwilę zaczekał, ale zanim winda odjechała, wcisnął przycisk, aby zatrzymać windę na tym piętrze. Musiałyśmy przejść korytarzem, w którym była szklana para drzwi i biura z dużymi oknami, więc można było bez problemu zajrzeć do nich z korytarza.
Zazwyczaj machałyśmy do ludzi wewnątrz biura, ale tym razem było tam pusto. Szłyśmy więc dalej, a moja paranoja trzymała mnie w gotowości do ucieczki. Odwróciłam się i zobaczyłam tego mężczyznę. Podążał za nami, szeroko się uśmiechając i patrząc na mnie. Zaczęłam biec, ale moje koleżanki o niczym nie wiedziały. Zaczęły się ze mnie śmiać. Chciałam do nich krzyknąć: uciekajcie! Ale bałam się, że to go sprowokuje, więc tylko co chwilę się oglądałam. Wreszcie moje przyjaciółki się ocknęły. Spojrzały w tył i natychmiast zaczęły uciekać. Ostatnia koleżanka nadal jednak szła, niczego nieświadoma. Po chwili wreszcie spojrzała za siebie, ale facet był już tuż za nią. Ta koleżanka była bardziej pulchna, więc uciekała o wiele wolniej. Wtedy on zaczął przyspieszać. Uśmiechnął się jak szaleniec. Trochę przypominało mi to uśmiech Pennywise'a z filmu To. Uderzyłyśmy w pierwsze szklane drzwi. Były dość ciężkie do popchnięcia. Wtedy usłyszałyśmy krzyk. Kiedy się odwróciłam, ten mężczyzna złapał torbę mojej przyjaciółki i ciągnął ją od tyłu. Krzyknęłam i zaczęłam biec w jej kierunku, ale on wciąż ją szarpał. Złapałam za jej dłoń i desperacko próbowałam ściągnąć z niej plecak, ale zahaczył się o jej kamizelkę. Zauważyłam, że nie ma sensu próbować jej ciągnąć. Podbiegłam do tego faceta, żeby go kopnąć, ale się potknęłam i upadłam. Wtedy puścił moją przyjaciółkę, podbiegł do mnie i złapał za moje długie, splecione w warkocz włosy. Ciągnął mnie za nie, a ja krzyczałam ze wszystkich sił. Moje przyjaciółki zaczęły do mnie biec, żeby mi pomóc, podczas gdy on ciągnął mnie za sobą. Jedna z koleżanek zamachnęła się swoją ciężką torbą i uderzyła go w twarz. Krzyknął i upadł na plecy, a my uciekłyśmy z tego cholernego budynku. Jak tylko wyszłyśmy na zewnątrz, upadłam na kolana i zalałam się łzami. Jedna z przyjaciółek zadzwoniła na policję. Dotarłyśmy do szkoły, spotkałyśmy się z policją i złożyłyśmy zeznania. Powodem, dla którego nikogo nie było wtedy w biurze, była impreza firmowa na dachu. Policja nigdy nie złapała tego mężczyzny. Ale z przyjaciółkami znów widziałyśmy go z daleka, gdy wchodził do budynku. Po prostu się wtedy odwróciłyśmy i odeszłyśmy.
Od tamtego zdarzenia nigdy więcej nie weszłyśmy do tego budynku.